Inwestowanie pasywne dla 90% osób jest skuteczniejsze, bezpieczniejsze i bardziej odpowiednie niż trading, wybieranie poszczególnych spółek i szeroko rozumiane granie na giełdzie. W filmikach często opowiadam o funduszach indeksowych i ETF-ach, czyli narzędziach, które umożliwiają inwestowanie pasywne. Niewiele osób wie jednak, czym różnią się fundusze indeksowe od ETF-ów. Podstawowa różnica dotyczy tego, gdzie i jakie kupujemy. Fundusze indeksowe działają zupełnie tak samo jak inne fundusze inwestycyjne. Oznacza to, że nie są notowane na giełdzie i kupujemy je bezpośrednio od producenta, a w Polsce największym z nich będzie bez wątpienia inpzu. Dzięki temu fundusze indeksowe możemy kupić bez posiadania konta maklerskiego, bez żadnych opłat i za bardzo małe kwoty, na przykład już od 100 zł. Aby inwestować w ETF-y, będziemy z kolei musieli posiadać konto u brokera, co poza tym, że odstrasza osoby, które nigdy nie miały z tym do czynienia, ma też kilka negatywnych konsekwencji. Największą z nich będą prowizje za zakup i sprzedaż. To naturalne, jako że ETF-y są instrumentami notowanymi na giełdzie. Handlując nimi, niestety nie unikniemy zapłacenia prowizji maklerskiej. Zazwyczaj nie są one skrajnie duże i wynoszą na przykład 0,2%, ale często mają kwotę minimalną, na przykład 19 zł, która byłaby zabójcza, gdybyśmy chcieli inwestować małe kwoty jak 100 zł miesięcznie. Przez te prowizje próg wejścia dla ETF-ów jest nieco wyższy niż w przypadku funduszy indeksowych. Z tego powodu zanim zaczniemy inwestować w ETF-y, należy zostawić łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu, a także sprawdzić procentową wysokość prowizji oraz jej minimalną wartość, bo może ona bardzo negatywnie wpłynąć na nasze wyniki inwestycyjne. Oczywiście zawsze wybieramy bank, dom lub biuro maklerskie z jak najniższą prowizją. Kolejnym dodatkowym kosztem, o którym należy pamiętać, jest spread, czyli różnica w najbliższych sobie zleceniach na zakup i sprzedaż danego aktywa, albo jeszcze prościej różnica między ofertami zakupu i sprzedaży. Na szczęście przy ETF-ach zagranicznych będzie on niewielki czy wręcz pomijalny. Mimo że przy ETF-ach mamy tyle dodatkowych kosztów, to w polskich warunkach faktycznie będą one tańsze od funduszy indeksowych, które są obecnie dostępne na rynku. Jest tak, ponieważ ich koszty bieżące, w skład których wchodzi opłata za zarządzanie, są nawet kilka razy niższe. Warto też wiedzieć, że ETF-y kupuje się na sztuki, a więc jeżeli jednostka danego funduszu ETF kosztuje 100 zł, to możemy wpłacić 100, 200 i 300 zł, ale nie możemy zainwestować 150 albo 250 zł. W tym przykładzie nie jest to jakiś ogromny problem, ale zagraniczne ETF-y mogą kosztować na przykład 62 dolary, czyli jakieś 300 zł i dla kogoś może to już być zauważalne utrudnienie, a oczywiście znajdą się też znacznie droższe opcje. Ta segmentacja nie ma wpływu na inwestycje, a określa tylko, jakie kwoty możemy naraz inwestować. W przypadku funduszy indeksowych nic podobnego nie występuje i możemy wpłacać dowolną kwotę. Kolejną dużą różnicą będą podatki. Inwestując w fundusze indeksowe zostaną one automatycznie rozliczone za nas i nie musimy robić w tej kwestii absolutnie nic. Żadnego składania deklaracji, żadnego wypełniania dokumentów. Jest to oczywiście ogromny plus, ale ma też ciemną stronę, mianowicie brak możliwości kompensacji.
W przypadku ETF-ów każdego roku trzeba wypełnić PIT-38 i indywidualnie się rozliczyć, co raczej nie należy do najbardziej ekscytujących zajęć, ale daje nam możliwość kompensacji takiej inwestycji zarówno z innymi funduszami ETF, jak i w ogóle z innymi instrumentami giełdowymi. Jeśli więc zarobimy 1000 zł na ETF-ach, ale stracimy drugi 1000 na akcjach, to faktycznie nie będziemy musieli płacić podatku Belki. Kolejną kwestią jest ryzyko walutowe. Kupując ETF-y zagraniczne inwestujemy w innej walucie niż polski złoty i oznacza to, że na naszą inwestycję oprócz wyników ETF-a będą też miały wpływ zmiany kursu walut. Dla mnie osobiście jest to plus, ponieważ ekspozycja na dolara jest moim zdaniem korzystna, ale nie każdy by sobie tego życzył. W inpzu mamy hedge walutowy, co oznacza, że ryzyko walutowe nas nie dotyczy. Wspomnę jeszcze, że są pewne badania, które pokazują, że w długiej perspektywie to, czy mamy hedge walutowy czy nie, nie ma większego wpływu na skuteczność inwestycji. Warto też wspomnieć, że inwestując w ETF-y mamy znacznie szerszy wybór, chociaż myślę, że wszystkie podstawowe opcje potrzebne na początek znajdziemy też pod postacią funduszy indeksowych. Okej, wiecie już, czym się różnią oba te instrumenty, ale to niestety nie wystarczy. Musicie jeszcze wiedzieć, który wariant wybrać w waszej indywidualnej sytuacji, gdzie je kupić oraz na który produkt dokładnie się zdecydować. Na szczęście wszystko to omówiłem w tym filmie. Zapraszam, nie będziecie żałować.